I uciekli na hulajnogach. Po drodze zgubili jedną z toreb z częścią łupu. Policja znalazła także dwa przedmioty przypominające broń, których użyto podczas napadu.
Do końskiego MZK trafiły dziś 3 nowe autobusy. Nie podawalibyśmy tej informacji, gdyby nie fakt, że są to autobusy wodorowe. Niebawem wyruszą na ulicę, a za 3 miesiące przybędą jeszcze 2.
Każdy autobus ma 80 miejsc i zbiornik na 30 kg wodoru. Najlepszy moc ma pozwolić na przejechanie 500 km.
Knuckles.
To jest kolejny etap naszej odpowiedzialności za zdrowie naszych mieszkańców i za ekologię.
Knuckles. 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 Knuckles.
Autobusy wodorowe nie emitują żadnych szkodliwych substancji. Jedynym produktem ubocznym podczas eksploatacji jest para wodna. W miejskiej komunikacji miejska kontrola biletów będzie pod kontrolą. Wkrótce kontrolerzy zostaną wyposażeni w kamery nasobne, podobne do tych, jakie mają policjanci.
Nam zależy na tym, żeby ta kontrola była przeprowadzana w sposób jak najbardziej transparentny, ale też bezpieczny dla osoby kontrolującej i dla osoby, która będzie kontrolowana.
Jednym z plusów tego rozwiązania była sytuacja sprzed kilku miesięcy, kiedy w autobusie doszło do przepychanki z udziałem pasażera i osób sprawdzających bilety.
W Polsce żyje ponad 5 milionów osób z niepełnosprawnościami. Ich codzienność jest pełna barier. Dlatego Fundacja Avalon rozpoczęła kampanię pod hasłem Epoka dostępności, której celem jest walka z nierównościami.
Adrian nie widzi. Jaskra wrodzona całkowicie wyniszczyła jego nerw wzrokowy. Z zawodu jest teleinformatykiem i prowadzi kanał w mediach społecznościowych.
Skupiam się głównie na dostępności urządzeń, aplikacji, stron internetowych, ale też pokazuję codzienne życie, taki lifestyle, gdzie mówię ludziom o tym, że no ja tylko nie widzę, nie możemy zrobić wszystkiego, ale na pewno większość rzeczy wystarczy sobie dostosować.
Jak tę kostkę Rubika. Wystarczy nanieść kolorowe pustki. Prosty trik, a sprawia, że świat staje się bardziej dostępny.
Hey.
Niestety, mimo postępu, jest on wciąż pełen barier, co pokazuje Fundacja Avalon w swojej najnowszej kampanii.
Witam Państwa na wystawie Barier.
Każdy od razu w głowie sobie wyobraża właśnie te krawężniki. Natomiast bariery są nie tylko architektoniczne, bo możemy mówić o barierach cyfrowych. W sytuacji, w której osoba niewidoma nie skorzysta z bankomatu.
Bariery mogą zniknąć, wystarczy mieć ich świadomość i projektować rzeczywistość w sposób przyjazny i dostępny dla wszystkich.
Często na dostępność patrzymy przez pryzmat tego, że to jest coś dla kogoś. Myślimy o tym, że to jest coś też dla mnie.
Najczęstszymi barierami są jednak te mentalne.
Trzyletnia Jagódka ma poważną wadę mózgu. Mimo choroby jest niezwykle walecznym i radosnym dzieckiem. Dziewczynka mieszka w hospicjum stacjonarnym Fundacji Gajus w Łodzi, gdzie czeka na kochający dom. W poszukiwaniach rodziców zastępczych pomaga Fundacja TVP.
Pierwsze diagnozy były takie, że to będzie zupełnie dziecko bez kontaktu.
Jagódka nie funkcjonuje samodzielnie, nie mówi, ale jest niezwykle towarzyska. Potrzebuje uwagi i miłości.
To jest chyba najbardziej radosna i najbardziej w kontakcie z nami wszystkimi dziewczynka.
Tutaj w hospicjum doskonale się z nami komunikuje, ponieważ potrafi pokazać wszystkie swoje potrzeby, potrafi pokazać wszystkie swoje radości.
W hospicjum nieustannie walczy o sprawność, ćwiczy i współpracuje.
To nie jest dziecko takie, które wymaga 24-godzinnej opieki medycznej, więc ono spokojnie może mieszkać z rodziną w domu, z taką oczywiście rodziną, która jest świadoma tego, że czekają ich konsultacje medyczne dosyć częste.
By zostać rodziną zastępczą, trzeba mieszkać w Polsce i nie można być karanym. Wiek nie ma znaczenia. Potrzebne jest zaangażowanie, siła i ogrom miłości.
Taka noc jak ta długo się nie powtórzy. Tu pewnie Państwa zaskoczę, wcale nie mam na myśli Sylwestra. Już dziś na nocnym niebie dojdzie do rzadkiego zjawiska, którym będzie czarny księżyc.
Tak. I akurat są chmury, nie?
Gdy księżyc znajdzie się w fazie nowiu drugi raz w miesiącu, wtedy mówimy o